Michał Fabisiak, dzień dobry Państwu. Dziś gościmy w Telewizji Polskiej. Ze mną człowiek, którego właściwie przedstawiać no nie trzeba, doskonale go Państwo znają. Oczywiście dobry obyczaj nakazuje mi, abym to zrobił. Włodzimierz Szaranowicz, jeden z najbardziej znanych polskich dziennikarzy sportowych, obecnie również menedżer. Choć zaczynał Pan przygodę z telewizją w Teleranku. Jak to się stało, że został Pan...
A ja już wtedy byłem w radiu, w wielkim teamie, dlatego że szefem był Bogdan Tuszyński, nasz nauczyciel zawodu.
Mhm.
Obok fantastyczna postać Bohdan Tomaszewski, który niedawno niestety odszedł. Więc tam były y, najwybitniejsze postaci polskiego dziennikarstwa. Y, Jednocześnie dostałem szansę y, robienia teleranków, takich opowieści, gawęd dla całych rodzin, głównie dla młodszego pokolenia na temat historii sportu, wielkich postaci sportu.
A dlaczego Pan się zdecydował na ten teleranek?
Dlatego, że dostałem po pierwsze propozycję od Basi Giniel, która wtedy była szefową Teleranka. Po drugie, dlatego, że dawało mi to pewną szansę zbudowania własnego audytorium sportowego. Chciałem zainteresować młodych ludzi sportem, tak jak kiedyś ja zostałem wciągnięty do tej zabawy przez Tomka Hopfera. Więc była to wielka szansa i wydaje mi się, że przez te sześć lat czy siedem lat, kiedy opowiadałem każdą niedzielę takie gawędy dziesięć piętnaście minut, że to dało mi pierwszą dużą widownię i nie ukrywam, co w telewizji jest ważne, jakąś popularność.
Jak to się stało, że został Pan dziennikarzem sportowym? W telewizji, bo wcześniej był Pan w radiu.
Marzyłem zawsze o tym. Znaczy nie, to było akurat jakieś naturalne przejście, bo byliśmy w ramach jednego organizmu, radiokomitetu tak zwanego, więc to przejście było naturalne, że właściwie w momencie jak już odszedł Bogdan Tuszyński jako szef z radia, stwierdziliśmy, że pewna era umiera wraz z odejściem tych wybitnych postaci, nie było też Tomaszewskiego.
Mhm.
W związku z tym telewizja stawała się taką fajniejszą zabawą, ciekawszą, dającą szybką jakąś popularność. Byliśmy młodzi i dla nas to był powab jakiś, te wszystkie rzeczy. No i ta decyzja była właściwie prawie natychmiastowa. Rozsypała się po trosze ta redakcja radiowa, ale później na nowo się odbudowała, a my zaczęliśmy swoją wielką przygodę z Darkiem Szpakowskim w telewizji.
Mhm. Pan jest bardzo wszechstronnym komentatorem. Wiele dyscyplin Pan komentował.
Wydaje mi się jednak, że Polacy przede wszystkim kojarzą pana jako eksperta od skoków narciarskich. Może to za sprawą właśnie sukcesów Adama Małysza, jak pan uważa?
No to już końcówka. To bym zaprzeczył trochę swojemu zawodowemu życiorysowi, dlatego że tak, pierwszy w telewizji był boks, w radiu też, lekka atletyka, uwielbiam tę dyscyplinę i to jest dla mnie królowa wszystkich sportów. Było kolarstwo, były gry zespołowe, kiedyś ligowa, siatkówka, piłka ręczna, no i później wielka przygoda paroletnia z N B A, która zostawiła jakiś ślad w postaci zawieszonych tablic i, i, i koszy w całej Polsce.
To był mój pierwszy kontakt z panem.
Tak?
Wtedy tak, właśnie N B A.
Hej, hej, to N B A.
Tak, dokładnie.
Dobrze. To cieszę się, dlatego że to była w ogóle dla nas przygoda. My się bawiliśmy wtedy telewizją.
Mhm.
Później były studia w piłkarskich wielkich imprezach, Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata. No i oczywiście ta przygoda wieloletnia z Adamem Małyszem, w ogóle ze skokami, biegami, dlatego że my w latach osiemdziesiątych już komentowaliśmy biegi narciarskie i, i skoki, tylko że nie było gwiazdy tej miary jak Adam, żeby to przykuło taką uwagę, więc niektórzy mówili, że dość późno się tym zajęliśmy. Tymczasem to była prawie dekada bez sukcesów, kiedy Adam wprawdzie już pierwsze Puchary Świata wygrał. No i to się zresztą fantastycznie potoczyło, bo ta zmiana Adam, Kamil była wymarzona. To znaczy, gdybyśmy taki scenariusz pisali optymistyczny, to właśnie on by tak wyglądał, że odchodzi wielki mistrz, stoją razem na podium w Planicy i później ten, który miał Adama zastąpić, robi to w imponującym stylu w Soczi, zdobywając dwa złote medale, więc bajka jest opowiedziana pięknie, z happy endem.
Mhm. I ta zmiana pokoleniowa już właściwie, ta zmiana pokoleniowa w skokach narciarskich już właściwie w Zakopane się zaczęła, kiedy wygrał Kamil Stoch jeden z konkursów i Adam również.
I trzeba było mieć szczęście, żeby przy tym być. I Adam, ale później w tym trzecim konkursie, bo wtedy były trzy konkursy w Zakopanem, Adam w ostatnim swoim skoku yy, przewrócił się.
Mhm.
No i też to tak to wyglądało, jakby miało być to odejście yy, takie wymuszone, ale jak yy, wspominałem, w Planicy wszystko to się odbyło pięknie z tym symbolicznym czapkowaniem, yy, kapeluszem yy, zakopiańskim przed Adamem, Wiślaninem. To, to są takie rzeczy, których, z których tworzą się legendy. To są fantastyczne opowieści sportowe.
Mhm. Właśnie skoki narciarskie to jest ta dyscyplina, która jest pańskim konikiem, czy koszykówka, którą pan trenował? Można w ogóle jedną z tych dyscyplin wyróżnić?
Wie pan co? Nie, nie wyróżniałbym, dlatego że sport ma tę siłę, że można uprawiać wiele dyscyplin.
Mhm.
Ja byłem z racji tego, że tak, nie mogłem być koszykarzem, bo byłem zbyt niski. Yy, zacząłem od pływania w ogóle swoją jakąś przygodę wielką, wcześniej oczywiście od tego, że byliśmy trampkarzami w Polonii, później pływałem w A Z S-ie warszawskim, grałem w koszykówkę w A Z S-ie warszawskim. Miałem szczęście do ludzi, yy, którzy uczyli W F u i byli wielkimi trenerami. Yy, w szkole podstawowej Andrzej Radiuk, który wychował całe pokolenia płotkarzy reprezentacyjnych, olimpijczyków. Yy, później w szkole, w liceum trener Marian Kiegiel, który był trenerem reprezentacji piłce ręcznej kobiet. Dalej w A Z S-ie naszym trenerem był trener Olesiewicz, Zygmunt Olesiewicz, słynny gruby, który wychował całe pokolenia wielkich reprezentantów Polski. Więc każdy sport, który, który, którego się uczyliśmy, nas ciągał. No i przypomnę jeszcze pływanie, Zbyszek Kuciewicz, twórca siły polskiego pięcioboju. Więc stykałem się z wielkimi postaciami, które zarażały nas do tego, żeby nawet nie mając warunków fizycznych, walczyć o swoją pozycję. I myślę, że to jest takie wtedy przesłanie na całe życie, że jak się uprawia sport, człowiek jest odważniejszy, zdrowszy, yy, szczęśliwszy, zadowolony po prostu.
Mhm. Tak się zasłuchałem, że aż zapomniałem, o co miałem pana <laughs> zapytać. Świetnie pan opowiada. Właśnie jestem ciekaw, jakie cechy charakteru, jakie umiejętności musi mieć komentator sportowy.
Jeżeli ma charakter, to już jest połowa sukcesu. Jeżeli ma y, talent, to jest druga połowa. Wydaje mi się, że to jest zawód dla osób, które mają dużą zdolność y, przebicia. Nie jest to proste, dlatego że jakby ludzie tworzą swoje obszary, legendy przez lata i później bardzo ciężko jest dokonać wyłomu. Jest przyzwyczajenie widza, jest przyzwyczajenie wielu osób do tego, że to jest ta postać, a nie inna. Jan Tomaszewski był legendą, Bogdan Tomaszewski był legendą, Bogdan Tuszyński kolejną legendą i właściwie wokół nich zaistnieć było ciężko, a jednocześnie byli wielkimi mistrzami zawodu. Można się było uczyć, to jest kolejna rzecz, która jest niezbędna. Mieć kogoś, kto jest mentorem, kto mówi, co się robi źle, kto potrafi po przyjacielsku podpowiedzieć, co zmienić, a jednocześnie zachować własną osobowość, własny pomysł na to, jak to robić, dlatego że pamiętam jedno z pierwszych przesłań Tuszyńskiego, jak przyszliśmy do radia Młodzi Ludzie, powiedział tak, tylko jak któryś z was pomyśli, że może być drugim Tomaszewskim, to wybije wam to z głowy. On był jeden, był wielki i już takich po prostu nie będzie. I to była prawda.
Mhm. Posługując się retoryką skoków narciarskich, można powiedzieć, że to był właśnie pana, pana Jan Szturc, do którego pan przychodził, kiedy trzeba było coś poprawić, odbudować formę.
Nie, nie, znacznie więcej. Z pełnym szacunkiem dla Jasia Szturca, który Znalazł talent i oszlifował Adama Małysza i ciągle jest tym, który coś tam w polskich skokach wynajduje, poprawia, ulepsza, to jednak no, Bogdan Tuszyński to jest potęga dziennikarska. Zachował dla naszej pamięci dziennikarskiej najwybitniejszych dziennikarzy. Dopiero jak się czyta jego książki, które pokazują siłę o bardach polskiego dziennikarstwa, o tych sprintem przez prasę, ludziach, którzy tworzyli to dziennikarstwo. Widać, jakiego kalibru yy, ludzie byli dziennikarzami sportowymi. No chociażby przecież Kazimierz Wierzyński, jeden z założycieli Przeglądu Sportowego, wybitny poeta, zdobywca złotego medalu za laur olimpijski. To były nazwiska, symbole wielkich postaci. I myślę, że to dziennikarstwo nasze już się tak zmieniło, że te czasy są niemożliwe do powtórzenia i nawet chyba nie ma sensu, poza tym, że warto o tym wiedzieć i przypominać, próbować się przymierzać do zajęcia jakiejkolwiek pozycji za nimi.
Mhm. A ma pan jakieś swoje ramzał, w którym pan się przygotowuje do kolejnego sezonu?
Nie, ja mam metodę taką już wypracowaną przez lata, że przed wielkimi imprezami jadę na urlop, zabieram z sobą książki statystyczne, te, które mi pozwolą później dobrze operować faktami i nasączam się. To musi być w takiej, to repetytorium musi być w takiej formie jednak dość łagodnej, wakacyjnej, ale okazuje się, że to dobrze zapada w pamięć, tym bardziej, że my jednak gubimy dużo faktów. Niektóre pamiętamy znakomicie, zwłaszcza ta głębsza pamięć nas nie zawodzi, a co dotyczy tych ostatnich wydarzeń, to się wydaje, że to było w tym roku, a nie w tym. Trzeba to po prostu usystematyzować, przygotować i wtedy się siedzi na stadionie olimpijskim na przykład na lekkiej atletyce i smakuje sto tysięcy czy tam kilkadziesiąt tysięcy wokół, ale sto tysięcy było w Sydney chociażby. No i jest to wielka przyjemność przeżywania dużej przygody dziennikarskiej.
Mhm. Ten fakt, że pan no, był w przeszłości sportowcem, uprawiał pan koszykówkę, pływanie, pomógł panu jakoś w zawodzie dziennikarza sportowego?
Ja myślę, że tak, dlatego że to jest kwestia rozumienia najistotniejszych rzeczy, które się w tym danym widowisku i w sporcie wydarzają, czyli wyłapania czasami niuansu, który właśnie może być niedostępny dla, niezauważalny dla innych i wokół tego stworzenia całego story. To oczywiście jest może bardziej radiowe, takie kreatywne, ale my z tego radia po tylu latach tam pracy, osiem prawie lat pracy, wyrośliśmy i, i, i została taka chęć Przekazywania własnego poglądu na widowisko z zachowaniem tego wszystkiego, co jest rzeczywistością twardą, niepodważalną i tu nie ma żadnych interpretacji.
Czyli nie tylko sport, ale i radio było pomocne do pracy w telewizji.
O, radio było dla wyobraźni, dla y, poczucia rytmu językowego, dla y, pojęcia czasu, jakim się operuje, kluczowe, dlatego że pauza jest niezwykle ważna. Ktoś, kto się tego w radiu nauczył, operuje tym w telewizji. Myślę, że też poczucie, że dane widowisko musi się zamknąć w jakimś tam czasokresie, jest też niezwykle istotne, bo niektórzy potrafią trzydzieści minut wyeksploatować się całkowicie, po czym jeszcze zostaje sześćdziesiąt minut meczu i widać, że już nie ma pomysłu, nie ma zdrowia, nie ma inwencji. To jest kwestia, tak jak w biegu długodystansowym rozłożenia sił albo w pływaniu, trzeba wiedzieć, kiedy utrzymać rytm, kiedy przyspieszyć, a kiedy po prostu no już dopalić tak, żeby nie zostawić sobie resztek sił, tylko dać siebie wszystko. Jak jest dogrywka, karne w piłce nożnej czy w biegu długodystansowym, lekkoatletycznym, to są po prostu te momenty, kiedy trzeba z siebie dać nieco więcej niż można.
Czasem też jest trudno ukryć emocje. Pan podczas tego słynnego konkursu Pucharu Świata, kiedy to był Adam Małysz już powoli żegnał się z karierą sportowca, skoczka narciarskiego, pan był bardzo wzruszony. To chyba były zawody Pucharu Świata w Oslo, jeśli dobrze pamiętam.
To było w Holmenkollen rzeczywiście i Mistrzostwa Świata w dwa tysiące jedenastym roku.
Albo Mistrzostwa Świata. Mistrzostwa Świata, tak.
No i świadomość, że no tak, nie, ale, ale rzeczywiście nagle do mnie dotarło, że kończy się jakaś wielka przygoda.
Łamał się panu głos, płakał pan wtedy?
Ja przeszedłem dziewięć złotych medali z Robertem Korzeniowskim i jak odchodził w dwa tysiące czwartym roku na Igrzyskach w Atenach, też byłem po prostu tym przejęty i wzruszony, że coś się zamyka. To trzeba mieć bardzo dużo szczęścia w życiu, żeby trafić na postaci, które na tym sportowym rynku, firmamencie są taką ozdobą tej klasy. To naprawdę niektórzy siadają do mikrofonu dwadzieścia lat i nic się nie dzieje. Ja zresztą też pamiętam, że ten okres swój początkowo radiowy, chociaż nie, tak od razu w Belgradzie w siedemdziesiątym ósmym roku komentowałem walkę Henia Średnickiego, który zdobył tytuł Mistrza Świata. Później wielki wyścig pokoju Lech Piasecki z Andrzejem Mierzejewskim. No, były wydarzenia, które tak powoli, powoli przybliżały mnie do tych wielkich sukcesów, wielkich indywidualności, no ale mogło się bez tego obyć. No i co? I wtedy człowiek opowiada, wielki sukces, dziesiąte miejsce.
Mhm. Czuje się pan...
To nie jest wielki sukces. Mhm. Wielki sukces to jest zwycięstwo. Tak jest w sporcie. Sport jest bezwzględny i nie ma tu żadnego odwołania.
Czuje się pan trochę właśnie szczęściarzem, że miał pan przyjemność, zaszczyt komentować czy to chód Roberta Korzeniowskiego, czy skoki w wykonaniu Adama Małysza, potem Kamila Stocha.
No pewnie, że to jest yy, fantastyczna frajda i, i, i wielkie poczucie spełnienia, szczęścia, że, że się udało, że było się świadkiem naocznym yy, i, i, i ten, te momenty emocjonalne zostają głęboko w pamięci. To są wydarzenia, które trochę ryją naszą psychikę i myślę, że jest to fajne, dlatego że później można sobie kiedyś tam usiąść. Jeszcze tego o tym nie myślałem, ale pewnie za jakiś czas spojrzę na jakieś zdjęcia, na jakieś pamiątki i powiem, to było fajne.
Hmm. Skoro już o wspomnieniach mowa, pamięta pan swoje pierwsze Igrzyska Olimpijskie, na które pan jechał? O czym pan wtedy myślał, co pan czuł?
Znaczy byłem dumny, dlatego że ja marzyłem, żeby być sportowcem olimpijczykiem. Bardzo. Strasznie mi na tym zależało. W ogóle to było jakby moją taką ideą młodości, że, że uda mi się pojechać na igrzyska sportowe, igrzyska olimpijskie. I tej pierwszej igrzyska moskiewskie w osiemdziesiątym roku pojechaliśmy świetną drużyną radiową. Naprawdę to był zespół wielki, o ogromnych możliwościach. My byliśmy debiutantami z Darkiem Szpakowskim. I yy, no to jest niezapomniane przeżycie, chociaż to były trudne igrzyska. Ale nie ma co do tego wracać. Sportowo, mimo bojkotu wielu państw zachodnich, no były pierwsze, jakie przeżyłem, czyli pierwsze zetknięcie z wielkim sportem, z wielkimi emocjami i z takimi oczeki- oczekiwaniami sportowymi. Pamiętam, że byłem na stadionie na Łużnikach, kiedy Władek Kozakiewicz, z którym się znaliśmy, zdobywał złoty medal. Siedzia, siedzieliśmy tam koło Bogdana Tomaszewskiego, który to relacjonował. No i po prostu przeżywaliśmy fantastyczne emocje z rekordem świata na końcu. Siedział z nami także Bronek Malinowski. To w ogóle był fantastyczny chłopak. Byliśmy prawie rówieśnikami, więc kiedyś w Bratysławie na zawodach Bronek nie miał z kim biegać. Przyszedł do mnie i mówi, chodź pobiegamy. Ja mówię, chcę, chcąc się wymówić, mówię, nie mam w czym. A jaki problem, jakie masz buty? I natychmiast
Jakie pan miał buty? Sportowe?
<laughs> miałem sportowe, ale on mówi, ty masz za słabe buty do biegania. I poszliśmy biegać. No, no, Pamiętam, że założył taką czapkę, szedł na Łużnikach, żeby się ukryć przed tłumem ludzi i nagle ktoś go rozpoznał i zaczęli go rzucać w górę i krzyczał: zostawcie mnie, tylko nie upuśćcie. No i później siedzieliśmy wspólnie, oglądaliśmy ten występ Kozaka, który no, pokozakował na tym konkursie, włącznie z tym gestem, który rzeczywiście w stosunku do nieobiektywnej publiczności może był twardy, ale zasłużony.
Mhm. A które igrzyska spośród tych kilkunastu imprez, w których pan uczestniczył, wspomina pan najlepiej?
Letnie, kapitalne igrzyska w Barcelonie, dziewięćdziesiąt dwa. Fantastyczne igrzyska w Sydney w dwutysięcznym roku. Zimowe Lillehammer, no piękne, Vancouver piękne. Soczi jako igrzyska bardzo dobre, a dla nas sportowo no wielkie. Także każde miały jakiś walor, każde po prostu. Nie ma igrzysk, które by nie niosły z sobą jakiegoś takiego ładunku pozytywnych emocji. Trochę gorzej odbieram Pragelato. Wydaje mi się, że Włosi zlekceważyli wielką szansę zorganizowania wspaniałych igrzysk, tym bardziej, że zawsze żyłem w kulcie igrzysk sześćdziesiątego roku, bo one były dla mnie przełomowe w Rzymie, letnie igrzyska, dlatego że wtedy postanowiłem właśnie zostać wielkim sportowcem. To było, <laughs> jak mówiłem, moje marzenie. Yy, oglądałem w kawiarni Feniks na ulicy jeszcze wówczas Marcelego Nowotki, a później generała Andersa, yy, bieg olimpijski Krzysia Krzyszkowiaka, Zdzisława Krzyszkowiaka, yy, którego później po latach poznałem i, i którego mm, przyjaźń sobie ogromnie ceniłem. Otóż jak on zdobył ten złoty medal i te sto kilkadziesiąt osób oglądających w kawiarni, stłoczonych, tak już no, tam palca nie można było włożyć, zaczął śpiewać hymn, to pamiętam, wybiegłem i zacząłem biegać jak oszalały po Muranowie, właśnie z taką myślą, że ja też będę biegaczem. I później chodziłem na Polonię Warszawską, mając jedenaście lat i oglądałem czternastolatkę niezwykle uzdolnioną o długich nogach, krótszych włosach, Irenę Szewińską i, i po prostu na moich oczach, bo cztery lata później rosła gwiazda, zdobyła złote medale w Tokio w wieku osiemnastu lat razem z Ewą Kłobukowską.
Szewińską.
No, gdzieś zawsze w moim życiu to ocieranie się o ten sport było i, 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 i tak niech już zostanie. No.
Mhm. Nie został pan wielkim sportowcem, ale jest pan wielkim dziennikarzem. Chyba nie ma czego żałować.
Nie ma czego żałować na pewno, chociaż pe- pewnym spełnieniem takim całkowitym <laughs> byłoby jednak to, żeby być olimpijczykiem, sportowcem, a później yy, olimpijczykiem, dziennikarzem.
Mhm. Uprawia pan sport jeszcze?
Cały czas jakoś tak. Bronię się.
W jakiej formie?
W jakiej formie? Rekreacyjnej zdecydowanie, bez y, jakiegoś zorganizowania, rower, pływanie, jakieś formy gimnastyki. Już niestety nie mogę biegać, nad czym boleję, dlatego że ten czas, kiedy biegałem i zawsze rano o dziewiątej po bieganiu wstępowałem do konteneru słynnego na warszawskiej Polonii, w którym urzędował Waldek Marszałek i serwował mi potężną kawę, mocną taką, piołun właściwie, siekierkę, <laughs> tak.
Mhm. Wypłukuj, wypłukuje magnes kawa. <laughs>
Ale sobie toczyliśmy rozmowę o życiu i później już taki naładowany energią szedłem do radia.
Mhm.
Radia nie, bo w radiu to był rygor. Radio to trzeba było być czwarta dwadzieścia, sygnały dnia i do kroniki sportowej dwudziesta pierwsza pięć, którą robiliśmy z Darkiem Szpakowskim na zmianę. Ale w telewizji już te kolegia były o jakiejś takiej przytomnej porze, koło jedenastej. No ale później cały dzień praca, praca, praca. Dzieci rosły, rodziły się. Fantastyczną żonę mam, która ten dom trzymała, yy, kreowała wszystko, co się w nim działo. A ja byłem takim człowiekiem w biegu, w biegu życiowym, ale myślę, że dzięki wspólnej miłości yy, udało nam się stworzyć dom szczęśliwy i fajny.
Mhm. Dlaczego warto stawiać na sport? Nawet jeśli nie jest się sportowcem, pracuje się w biurze, to dlaczego warto uprawiać sport? Dlaczego warto sport oglądać?
Bo uczy tylu wartości, nie będę ich wymieniał, bo to byłoby już takie powielanie sztampowe tego, co już wszyscy wiemy. Ale kreuje człowieka. Sport, używam często tego słowa, kreuje, ale uważam, że jesteśmy kowalami własnego losu. To nie jest tak, że coś się wokół nas bezwolnie toczy, a my nie możemy temu nadać odpowiedniego kształtu. Możemy. I trzeba mieć takie poczucie, że to się da ulepić, że trzeba czasami o coś zawalczyć, że to nie przychodzi samo, ale że można.
Mhm.
I sport uczy tego, że jak się naprawdę dużo pracuje i ma dużo zapału i nieco talentu, to można wiele rzeczy zrobić.
Jeszcze mam jedno pytanie, ono się znajduje tuż za panem, tutaj obok właściwie. Czy mógłbym mieć...
A to jest taki kampanii, to jest...
Czy mógłbym mieć inną pasję? Czy mógłbym?
A po co? <laughs> Pewnie mógłbym, ale wydaje mi się, że tę, którą mam, ona zaspokaja wszystkie moje pragnienia.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Włodzimierz Szaranowicz, żywa legenda polskiego dziennikarstwa sportowego, był Państwa i moim gościem. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.